Witam. Nazywam się Jacek Surowiec. Jestem mieszkańcem gminy Głogów Małopolski. W nadchodzących wyborach samorządowych startuję na radnego okręgu numer trzy. Zapytacie, co mnie do tego skłoniło. Prowadzę firmę. Pracę wykonuję nie tylko w Głogowie, ale na terenie całej gminy. Jednym z problemów jest brak miejsc parkingowych w rynku w godzinach od ósmej do piętnastej, ponieważ większość miejsc parkingowych jest zajętych przez samochody osób, które parkują w rynku, a pracują poza Głogowem. Jak widać po moim stroju, jestem członkiem zespołu pieśni tańca Hanka. Dzięki determinacji najstarszej grupy zespół przetrwał do dzisiaj. Grupy dziecięce zniknęły jak bańka mydlana. Trzeba nakłonić władze, żeby zatrudniły choreografów za godziwe wynagrodzenie, aby zespół mógł nadal cieszyć widzów swoimi występami. Na urząd burmistrza Głogowa Małopolskiego popieram pana Andrzeja Suszka. Jest on osobą, która nigdy się nie poddaje. Dąży do zrealizowania postawionych sobie zadań. Widzę go jako dobrego gospodarza. Dziękuję.